Kolejna nowość zaprezentowana od marki EasyGo podczas tegorocznych targów Kids Time to Easy Go Giro. Piotrze, kilka słów.
Tak, wózeczek wielofunkcyjny. Widać tutaj taki przeskok technologiczny w porównaniu z Optimo, które bardzo lubiliśmy przez wiele lat, no to chyba jednak, jednak już to jest, jest historia. Giro go chyba niestety odeślę do lamusa. Mamy tutaj wózek dwa w jednym. Producent twierdzi, że będzie sprzedawany w takiej konfiguracji, czyli w jednym opakowaniu będzie spacerówka, gondola oraz torba.
Torba.
Cena detaliczna ma się podobno zamknąć w dwóch tysiącach. Co o tym myślisz?
To jest bardzo atrakcyjna cena.
Ja też tak myślę, jak na tego typu kompakt, o tym systemie składania, adap- z adapterami podwyższającymi, no, no będzie to, będzie to moim zdaniem bardzo silna konkurencja dla, dla nieco droższych rozwiązań, ale, ale myślę, że to absolutnie cena warta tego, tego produktu. Gondolę mamy na adapterach podwyższających, podoba mi się napis The higher the better. Obaj...
Dlaczego takie rozwiązanie właśnie? Sama kwestia ułatwienia dostępu do dziecka?
No właśnie, bo może, może zobaczcie Państwo tutaj, wysunę troszeczkę spacerówkę, zobaczcie, jaka jest różnica wysokości. My z Łukaszem już na naszym kanale mówiliśmy przy okazji innych modeli wózków, że gondola powinna być wysoko. Chodzi o to, żeby po pierwsze rodzic miał lepszy dostęp do dziecka, wygodniejszy, a po drugie dziecko przewożone jest w pozycji leżącej. W gondolach są systemy wentylacyjne z przodu i tyłu, i z tyłu. Chodzi o to, żeby dziecko też nie wdychało tego całego kurzu, który się unosi na deptakach, w parkach. Wyobraźmy sobie na przykład warszawskie łazienki, piękne szutrowe ścieżki. No, no właśnie, jeśli gondolka jest bardzo nisko, dziecko nam to wszystko wdycha, pamiętajmy o tym, więc podwyższone adaptery mega plus, moim zdaniem. Wspomniałem też tutaj o tych wentylacjach. Widzę, że tutaj mamy taką kieszonkę z, z jednej strony, od mojej strony też jest kieszonka
Czyli podwójny panel wentylacyjny, można powiedzieć, z przodu i z tyłu.
Pod, podwójny, ale tu jeszcze widzę coś, zresztą z takim fajnym metalowym logotypem Go. To też jest nowość, bo zapomnieliśmy powiedzieć, że marka EasyGo ma w ogóle nowe logo. Także to, to, to zupełnie inaczej wygląda. Jest to takie zaskoczenie na stronie
Dużo nowocześnie, dużo bardziej nowocześnie.
nowocześnie, taki, taki restyling, od, od, mhm. odświeżenie, nam się to podoba, to samo Go mamy tutaj, to jest metalowe, fajna taka, taka zaślepka, lubimy takie rzeczy. Nie wiem, czy słychać, tak? A, nie ja powinienem takie rzeczy robić, tylko płeć piękna. Budka składana.
Mhm.
Klapka też wysoka, fajna, na magnesy, nie ma rzepów. To też uważam to za naprawdę duży plus. Fajna amortyzacja, tu może zjadę. Widać sprężyny, duże koła, koła z poliuretanu, to fajnie naprawdę pracuje. Co więcej, mamy teleskop.
Czyli praktycznie rodzic o każdym wzroście może sobie dopasować do swojego komfortu.
Tak, wózek jest w tym momencie na podejście, ale jak on stoi na ziemi, to, to nie jest to wcale tak wysoko, czyli nawet w tej najwyższej pozycji, która nam ułatwia podbijanie, nawet niska, niska kobieta powinna mieć tutaj komfort,
Mhm. Podbijania.
komfort podbijania. Hamulec też z tych, co lubimy, zwłaszcza jak w białych bucikach przychodzimy na prezentację. Odblokowujemy sobie hamulec od dołu i wózeczkiem sobie możemy wyjechać.
Wersja spacerowa.
Wersja spacerowa. Zobaczmy, co tu mamy. Przepraszamy za hałasy, ale komuś, komuś bardzo wózek skrzypi, ale nie wózek dziecięcy. Spacerówka. Pokażmy przodem. Bardzo duże siedzisko. Zobaczcie, jakie jest wysokie oparcie. Ono sięga aż dotąd. Niech Was ta poduszka nie zmyli, bo ona śmiało mogłaby być na tej wysokości. Szerokie, szeroki, długi podnóżek. No brawo tutaj, na pewno nie jest to siedzisko, z którego nam dziecko wyrośnie. Barierka uchylna, fajnie. Mamy klamrę magnetyczną, bardzo to lubimy. Zresztą widać, że to jest taki nowy trend na rynku, na rynku polskim. Super sprawa. Fajne, wygodne szelki, wentylowana tkanina. Podobną tkaninę zresztą EasyGo na innych swoich wózkach z tej tegorocznej oferty stosuje. Składanie. Składanie tyłem, przodem, bez, bez większej różnicy. Jaki to jest system składania, proszę Państwa? Otóż podnosimy za każdym razem albo oparcie, albo siedzisko, żeby mieć dostęp tutaj z tej strony. Odepniemy torbę, spróbuję to złożyć.
Będzie łatwiej.
Tak, tak. Torba zawsze przeszkadza. Torba nam rozwala zawsze każdą prezentację. I aby wózek złożyć, przesuwamy. To musiałbym podejść z drugiej strony, żeby to zrobić jedną ręką. I składamy w ten sposób, jak wahadło.
Bardzo ciekawe rozwiązanie, że jest od razu rączka do przenoszenia.
Tak, jest od razu uchwyt do przenoszenia. Rozkładamy sobie wózek w ten sposób, wysuwamy rączkę i mamy gotowy sprzęt do podróży. Jak to składamy w drugą stronę, wygląda to bardzo podobnie, tylko po prostu oparcie pchamy do przodu i też wtedy mamy dostęp do tej samej dźwigni. Wózek po złożeniu będzie, będzie bardzo podobnych gabarytów. Spacerówka osadzona nisko, też to lubimy. Chodzi o to, żeby dziecko mogło też łatwiej wsiadać, wysiadać, żeby je było tam łatwiej wsadzać. No ogólnie myślę, że fajna propozycja, a jeśli cena rzeczywiście będzie taka, jak deklarują, to, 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 to może namieszać na rynku.
Namiesza.
Jeżeli mowa o dostępności, będzie ona już wkrótce na naszej stronie internetowej w w w kropka euro myślnik kart kropka p l, a także na stronie producenta w w w kropka easy myślnik go kropka com kropka p l. Zachęcamy do polubienia tego filmu, a także do subskrybowania naszego kanału. Do zobaczenia!